Prawdziwa szkoła zwykle dłużej trwa niż kilka sekund. Prawdziwa szkoła zostawia trwały ślad w człowieku. Prawdziwa szkoła potrzebna jak w komórce mitochondria. Prawdziwa szkoła wcale się nie zdarza co dnia. Więc ucz się, ucz się, ucz się, a jak nie, no to ucz się. Są inne szkoły jeszcze, nasza jest najlepsza w mieście. Gospodarka przestrzenna, zarządzanie, socjologia, wybór należy do państwa, a ja nie mam czasu, bo muszę śpiewać dalej namiętnie. Prawdziwa szkoła według niektórych nie zna granic. Prawdziwą szkołę przeżyć może nawet Indianin. Prawdziwa szkoła ponoć wszystko nam wybacza. Prawdziwa szkoła jest jak zima dla C O palacza. Więc ucz się, ucz się, ucz się, a jak nie, no to ucz się. Są inne szkoły jeszcze, nasza jest najlepsza w mieście. Tak jak już powiedziałam, gospodarka przestrzenna, socjologia, na przykład ja jestem z socjologii, zarządzanie, gospodarka, tak, ja dalej śpiewam namiętnie, nie mam czasu.
Ja, ja z zarządzania.
Prawdziwa szkoła to radzi. Kiedyś tak śpiewano.